Czy zastanawialiście się kiedyś, skąd wynikają różnice w cenie oczyszczaczy powietrza? Czy warto kupić tanie urządzenie, czy może jednak lepszym wyjściem jest zainwestowanie w droższy model? Przekonajmy się. Przeglądając oferty dostępnych na rynku oczyszczaczy, możemy zauważyć, że istnieje duży rozrzut cenowy pomiędzy poszczególnymi urządzeniami. Wybranie tańszego oczyszczacza jest jednak tylko z pozoru lepszym rozwiązaniem. Oczyszczacze powietrza to urządzenia, które często pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę. Także może się okazać, że kupno droższego modelu o większej efektywności energetycznej w perspektywie kilku lat okaże się bardziej opłacalne. Jedna godzina pracy oczyszczacza Philips Dual Scan w trybie turbo, w którym zużywa najwięcej energii, to tylko cztery grosze. Kolejną istotną kwestią jest rodzaj i budowa zastosowanego filtra. Oczyszczacze Dual Scan marki Philips posiadają zintegrowany filtr zbudowany z trzech filtrów. Wstępnego, który zatrzymuje największe zanieczyszczenia, filtra NanoProtect HEPA, który usuwa cząsteczki sto razy mniejsze niż standardowy filtr HEPA, a to właśnie te najmniejsze cząsteczki są najgroźniejsze dla człowieka, oraz filtra węglowego. Takie rozwiązanie wpływa na koszty eksploatacji i pozwala wydłużyć żywotność filtra nawet do trzech lat. Kupno oczyszczacza to inwestycja na wiele lat, dlatego warto zaufać sprawdzonej firmie. Philips ma ponad czterdziestoletnie doświadczenie w produkcji oczyszczaczy powietrza, a jego produkty potwierdzoną badaniami skuteczność. Podsumujmy. Teoretycznie tańszy w zakupie oczyszczacz może okazać się urządzeniem droższym w eksploatacji. Zwróć uwagę na efektywność energetyczną, sprawdź, jak zbudowany jest filtr i jak często trzeba go wymieniać. Szukaj oczyszczaczy sprawdzonych producentów.